Cześć, witajcie w następnym odcinku P S Site T V. Dzisiaj w głównej roli Lightning w swojej ostatniej, trzeciej przygodzie na konsoli PlayStation trzy, czyli jeśli ktoś nie wie, Lightning Returns Final Fantasy trzynaście. Jest to gra, której coraz dalej do klasycznego J R P G śmiało można zaryzykować twierdzenie, że jest to mm, pogranicze J R P G z Action R P G.
So Vanille seems well. I'm glad. I remember.
Zwłaszcza po tym, jakie zmiany Square Enix wprowadziło w tej części. Pokrótce, fabularnie gra krą-, kręci się wokół końca świata, który poznaliśmy w poprzednich częściach. Do końca zostało nam sześć dni, przynajmniej na początku jest sześć dni. Możemy ten czas wydłużyć do maksymalnie trzynastu, a w pewnym przypadku nawet czternastu dni. W tym czasie musimy ocalić jak najwięcej istnień ludzkich, raczej ich dusz, po to, by w nowym świecie mógł kto, kto mieszkać, mógł ktoś w nim żyć. Wykonujemy to poprzez spełnianie zadań napotkanych ludzi lub też przyjmując questy z tablicy zadań, która jest w każdej z czterech lokacji. Ci, którzy narzekali na to, że poprzednie części były nader liniowe, tutaj się zaskoczą pozytywnie. Od samego początku gry mamy dostępne wszystkie cztery lokacje. Gdzie udamy się, to zależy tylko od nas. Ja na razie odwiedziłem tylko trzy, Wildlands, Yusnaan i Luxerion, gdzie zaczynamy grę. W Yusnaan zaczyna się demo, które było w PlayStation Store. I aktualnie udam się do Wildlands, gdzie muszę wykonać kolejne zadanie i nie będzie to spoilerem, jeśli powiem, że jest związane z pewnym bohaterem z Final Fantasy trzynaście dwa, no ale mam już za sobą. Są trzy lokacje, gdzie możemy się teleportować z Arki. Na Arce nie upływa czas. Czas upływa, gdy jesteśmy już na kontynencie. Mniej więcej jest tak, że jeden dzień to jest coś około dwóch godzin czasu rzeczywistego. Czas możemy zatrzymywać na około godzinę w gr-, w grze poprzez użycie odpowiedniej umiejętności kosztujące punkty E P. Więc z jednej strony non-stop goni nas ten czas, ten jakby wymóg tego, że musimy się śpieszyć i, i narzucać sobie odpowiednie tempo, ale z drugiej strony zawsze możemy sobie go mm, zatrzymać, jeśli potrzebujemy sobie trochę pogrindować.
Według mnie Square Enix trochę tutaj nie do końca przemyślał ten koncept, bo o ile sam system w grze doczekał się dosyć konkretnej zmiany, nie, każda, nie każdemu przypadnie oczywiście ona do gustu, nie mamy tutaj klasycznych poziomów i, i wbijania doświadczenia po to, by podnieść swoje statystyki. Statystyki się podnoszą po wykonywaniu zadań i każdy jeden z atrybutów może się zmienić zależnie od wykonanego zadania i jego poziomu trudności. Zamiast standardowych umiejętności mamy tutaj coś, co nazwano schemat, schematy, schematy. Możemy mieć aktywne trzy, a także inne dodatkowe stworzone, wybierając każdą część tego, czyli powiedzmy broń. Broń jest strój, jest tarcza i także akcesoria wraz z umiejętnościami. Umiejętności zdobywamy ze skrzynek po pokonaniu przeciwników, za wykonane zadania. Mm, ogólnie im więcej gramy i mocniejszych przeciwników pokonujemy, tym lepsze umiejętności możemy uzyskać. Stroje są praktycznie różne, każdy z nich jakby jest dedykowany pewnej klasie, więc mamy, to jest klasyczny dla tej gry standardowy, mamy e, chociażby strój nastawiony na używanie magii ofensywnej, albo chociażby magii ofensywnej nakierowanej na elektryczność. I to zależnie od tego, z kim walczymy, musimy sobie odpowiednio dobrać umiejętności, ustawienia i, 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 i tym, czym się zajmie nasza postać. Ja tutaj już mam e, Chocobo, złotego, białego Chocobo. O, tutaj mamy jakieś zadanie. I właśnie w taki sposób przyjmiemy następne zadania.
Of course, honey. It's been so...
Compared to Luxerion, things aren't as convenient, but it's not so bad. Come on, I'll show you around the village. Oh, and remember, don't...
Thank you, dear.
I can't think of a bond stronger than the love.
Are you all right?
I used to have family too. A sweet... Hmm, where? She's gone. But her fur was the soft...
Fur? What?
You... A dog, yes. But she was so much more. One day I lost sight of her for a split second, even though I loved her like my own.
No i tutaj mamy zadanie. Możemy sobie sprawdzić w menu dokładnie. To jest zadanie poboczne. Jak widzicie, musimy znaleźć psa albo jakiekolwiek ślady tego psa i wrócić do bohaterki po wykonaniu tego zadania, tak jak mówiłem wcześniej.
otrzymamy mm, odpowiedni przyrost do statystyk. Jak widzicie, po prawej stronie mamy mapę oraz czas, który nam upływa. Przeciwnicy pojawiają się i znikają na polu walki, a żeby z nimi walczyć, nie otrzymując kary, musimy ich pierwsi zaatakować, dzięki czemu, e, dzięki czemu możemy albo zacząć walkę z przewagą, albo oczywiście z karą, jeśli przeciwnik nas pierwszy zaatakuje. Tutaj trochę o systemie walki, który jest inny. Wszystko podzielono na cztery przyciski funkcyjne, zależnie od klasy i podpiętych umiejętności. To jest klasa typowo ofensywna, nastawiona na fizyczne ataki. Ja mam też inne, które staram się mieszać mniej więcej, by, by utrzymać odpowiedni balans między, między, między tymi schematami, by łatw-, walczyło się łatwiej. Nie zawsze mamy towarzysza. Tutaj walczy z nami Chocobo, w Dead Dunes walczy z nami Fang, ale na przykład w takim Luxerionie musieliśmy sami sobie z wszystkim radzić. Jak widzicie, także lokacje są duże, a nawet i bardzo duże. Tu nas biegnie do nas przeciwnik. Powalczymy z nim, a później trochę pozwiedzamy. To jest e, to, na co narzekali gracze, właśnie jak mówiłem w przypadku poprzednich części, że gra jest zbyt liniowa, nie oferuje nam jakiejkolwiek swobody i ogólnie musimy podążać po odgórnie ustalonej ścieżce, nie zbaczając z niej nawet na chwilę, i co sprowadziło się tak naprawdę do biegania po korytarzach. Tutaj, no, jak widzicie, udostępniono nam w porównaniu do zwykłej trzynastki gigantyczne lokacje. E, praktycznie to, co widzimy, może, możemy tam dotrzeć. Oczywiście trochę czasu to kosztuje. Musimy odpowiednio rozplanować naszą podróż, żeby nie tracić zbyt dużo czasu. Ja sobie tutaj zatrzymam czas na, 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 na moment, żeby mi nie zeszło za bardzo. Widzicie, właśnie to są te umiejętności, na które zużywamy punkty E P. Użyję sobie Chronostazys, które zatrzymuje licznik na godzinę czasu gry. Dzięki czemu mogę sobie tutaj pozwiedzać i za bardzo nie tracić na czasie, który jest znowu potrzebny. Tutaj mamy następną walkę. Oczywiście nie musimy walczyć, ale lepiej walczyć, bo po każdej walce otrzymujemy nie tylko punkty E P, ale także e, kasę.
Stampede.
A ta się przydaje w uzupełnianiu naszych zapasów przedmiotów leczących. Tych możemy mieć maksymalnie sześć, więc trzeba odpowiednio planować. Są zwykłe napoje, są napoje z dodatkowymi efektami. Tu już jest zależnie od tego, w którym momencie w grze jesteśmy i jak sobie po prostu dobierzemy wszystko.
Ważnym w grze jest także zmodyfikowany pasek Stagger, który w zwykłym Final Fantasy trzynaście ładowaliśmy używając czary, czarów klasy Ravager. Tutaj musimy w odpowiedni sposób wykorzystywać słabości danego przeciwnika, czyli jeśli nasz wróg jako element ma słaby, powiedzmy, ogień, to korzystając z czarów opartych na, na żywiole ognia, szybciej będzie mu się ładował ten pasek Stagger i wtedy będziemy mogli mu zadawać większe obrażenia. A możemy także ładować ten pasek atakując przeciwnika w momencie, gdy on nas atakuje lub broniąc się, wykonując blok lub też unik w idealnym momencie, tak jak powiedzmy w, chociażby w niektórych slasherach. Dlatego też dużo, dużo graczy przyrównuje ten tytuł do slashera, ale trochę niepotrzebnie. Tak jak niepotrzebnie uważam, że się równa to do mm, gry Action R P G, mimo że sam powiedziałem, że to jest na pograniczu, bo jednak nie do końca jest to Action R P G. Jest tutaj podział na, na pasek A T B, na określoną ilość ataków w danym momencie, więc do pełnej akcji tutaj jeszcze brakuje. Nie jest to produkcja e, idealna. To już mogę powiedzieć zawczasu, że nie jest. Gra może, może i na pewno będzie budzić bardzo mieszane uczucia. Historia, historia w niej jest średnia. Tak naprawdę to wygląda, jakby ktoś miał na coś pomysł, ale nie do końca wiedział, jak ma go zrealizować.
Ready for this?
Na pewno bardzo dobrze wypada ścieżka dźwiękowa, która jest oparta na utworach z poprzednich dwóch odsłon. Tutaj kompozytorzy i osoby remiksujące wszystko spisały się bardzo, bardzo dobrze i bez wątpienia właśnie warstwa audio tej produkcji może być zaliczana do jednych z większych plusów tej gry. Graficznie jest tak sobie, jest ciut gorzej niż było Final Fantasy trzynaście dwa. Osoby, które mają mega zboczenie na punkcie graficznym, bez wątpienia skrzywią się tutaj na słabe tekstury, które czasami przypominają erę PlayStation dwa. No ale to jest, że tak powiem, jeden z efektów ubocznych tak ogromnych lokacji.
Jak widzicie, nie musimy walczyć, możemy sobie spokojnie uciekać. Jeśli nie jeździmy na Chocobosie, to możemy mm, używać sprintu Lightning, który jest ograniczony tym niebieskim paskiem nad e, poziomem e, życia w lewym dolnym rogu. Ale jako że mamy już kuraka, to osiągając tę samą szybkość możemy sobie spokojnie biegać. Dotarliśmy tutaj do okolic wioski w lesie.
Get out of your sleeping cot. Lazy layabouts. Sun's rising. So should you.
Dobra. I tak w skrócie wygląda Lightning Returns Final Fantasy trzynaście. Gra jest już w sprzedaży, recenzja powinna pojawić się dosłownie na dniach. Tyle jeszcze na koniec Wam pokażę coś, co uważam za kompletnie zbędne i nie wiem, po co to zaimplementowano, no ale chyba po to, by jakkolwiek wykorzystać sieć i, i, i społeczność. Otóż możemy jakby wysyłać do, do um, usługi Square Enix wiadomości, screenshoty, czy też postaci z danym przedmiotem, które ktoś może kupić. I tak naprawdę nie wiem, po co to jest, ja nie widzę w tym najmniejszego sensu, bo robienie screenshotów, ich wysyłanie, czy, czy zostawianie wiadomości innym z jakimś głupim opisem, to tak jakby, jakby ktoś chciał mm, ten system z Demon's Souls i z Dark Souls przenieść właśnie do Final Fantasy, ale zrobił to po prostu w najgłupszy sposób, czyli kompletnie nie dopasowując do tego, jak, jakie tempo ma ten tytuł i w jaki sposób się w Lightning Returns gra. Nie wiem, po co to jest, może to będzie miało jakiś sens w przyszłości, ale na ten moment wypada to bardzo, bardzo średnio. I tyle, dzięki Wam za oglądanie. Tak jak mówiłem, recenzja tej produkcji już wkrótce, dosłownie na dniach. Dzięki Wam za oglądanie i cześć.